Porażka uniosceptyków, czyli o nowej Unii Polsko-Litewskiej podpisanej w Horodle. A na koniec szybkie newsy historyczne, żebyście zawsze byli na bieżąco. Witam Państwa w najnowszym wydaniu Historycznych Wieści, a więc w programie, w którym dokonamy podsumowania wydarzeń sprzed wieków, ale tylko z ubiegłego tygodnia. Na początku przeniesiemy się do Horodla. drugiego października, Horodło. Bardzo miło mi tutaj Państwa gościć w ten naprawdę uroczysty dzień, kiedy to ponownie relacje polsko-litewskie się zacieśniają. Przypomnijmy to, co działo się od początku. Najpierw była Unia w Krewie w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym. Jej postanowienia były dość odważne. Między innymi zakładały inkorporację Litwy do korony Królestwa Polskiego, o czym mówiliśmy w poprzednich materiałach i tłumaczyliśmy, że być może nie jest to takie oczywiste. Ten postulat nie wszedł w życie z kilku powodów. Po pierwsze, nie zgadzali się na to litewscy bojarzy. Po drugie, ważne persony jak chociażby Witold również byli przeciwni temu i nie chcieli oddawać swojej ojcowizny. A drugi powód, znacznie bardziej obiektywny, to fakt, że administracja Polski nie byłaby w stanie, kolokwialnie mówiąc, ogarnąć tak ogromnie rozległych terytoriów Litwy, które rozpoczynały się przy Bałtyku na Żmudzi i ciągnęły się aż po Morze Czarne i na wschód na Smoleńsk. Pamiętać musimy również o Witoldzie Giedyminowiczu, krewniaku Jagiełły, który był bardzo ambitną, właściwie który jest bardzo ambitną postacią, który nie chce swojej ojcowizny oddać. Zawarł on, proszę Państwa, co może być dość zaskakujące, chwilowy sojusz z zakonem krzyżackim. Chciał sobie zapewnić spokój na zachodzie, by móc ruszyć na wschód i tam poszerzać swoje granice. Niestety dla niego zatrzymali go Tatarzy pod Worsklą w roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym. Wtedy to Witold musiał wrócić i spojrzeć ponownie na zachód, a tam jego głównym rywalem nie był JAGIEŁŁO, a byli właśnie Krzyżacy. Dlatego też w roku tysiąc czterysta pierwszym zawarto kolejną unię, wileńsko-radomską. Rozwodniła ona nieco postanowienia Unii w Krewie. Po pierwsze, dożywotnim wielkim księciem Litwy został Witold, ale uznał on zwierzchnictwo Jagiełły, który został najwyższym księciem Litwy. Dodatkowo po jego śmierci Litwa miała wrócić ponownie pod władzę Jagiełły. A gdyby JAGIEŁŁO umarł bezpotomnie, to bojarzy litewscy zobowiązali się, że wybiorą na swojego władcę króla Polski. Potem, proszę Państwa, miała miejsce wielka wojna z zakonem krzyżackim, której kulminacyjnym momentem była bitwa pod Grunwaldem, wygrana oczywiście przez Sojusz Polsko-Litewski. Mówi się, że nic tak nie jednoczy jak wspólny wróg. I ta sentencja po raz kolejny się sprawdza, bo choć udało się militarnie przetrącić kręgosłup Krzyżakom, tak politycznie dalej stanowią oni trudnego przeciwnika. Mają ogromne wpływy chociażby na zachodzie Europy.
Mając w pamięci to, że właśnie Krzyżacy dalej są niebezpieczni, dalej to niebezpieczeństwo stanowią, udało się podpisać akt Unii Horodelskiej. Bo gdyby nie to, gdyby Krzyżaków udało się pokonać zdecydowanie, gdyby zagrożenie z ich strony zginęło, zniknęło, to być może Litwa, a nawet na pewno, nie byłaby tak chętna, by podpisywać z Polską kolejne unie. Właśnie to wszystko doprowadziło do podpisania Unii w Horodle. Swój dokument wystawił Jagiełło. Dokument tak samo brzmiący wystawił Witold. Oczywiście swój dokument wystawiła szlachta polska, ale co ciekawe, swój dokument wystawili również bojarzy litewscy. Co wprowadza nowa Unia? Po pierwsze, czterdzieści siedem litewskich rodów o chrześcijańskim wyznaniu zostało zaadoptowanych do rodów polskiej szlachty. Dodatkowo litewscy bojarzy, po raz pierwszy nazwani również szlachtą, dostali odpowiednie przywileje. Litewscy bojarzy, szlachta, zobowiązali się również do wiecznej przyjaźni z Królestwem Polskim. Również litewski tron przestał być dziedziczny, bo od tego momentu nowym wielkim księciem Litwy miała być osoba, którą desygnował król polski i polska szlachta. Prócz tego stworzono nowy podział administracyjny na Litwie. Gdy militarnie pod Grunwaldem Krzyżacy przegrali, tak teraz, trzy lata później, wydaje się, że ich sytuacja polityczna jest znacznie gorsza poprzez zbliżenie państwa polsko-litewskiego. Akt Unii w Horodle jest bardzo ważny. Pomijając fakt, że ponownie wzmocniono więzi pomiędzy oboma państwami, to wzmocniono więzi pomiędzy polskimi i litewskimi elitami, a to rozpocznie długi proces polonizacji litewskiej szlachty. Dodatkowo trzeba zwrócić uwagę na fakt ogromnej emancypacji litewskiej szlachty. Bojarzy zamiast moskiewskiego poddaństwa wybrali polską wolność polityczną. Pokazuje to doskonale fakt, że i oni wydali swój akt podczas Unii w Horodle, co nie było standardem. Unia ta jednak nie całkowicie weszła w życie. Zresztą podobnie było z poprzednimi postanowieniami innych unii i podobnie będzie z następnymi. Chociażby zobowiązanie Litwy do wyboru władcy, którego wskaże im polski król. Już po śmierci Jagiełły okaże się to martwy przepis, gdy Litwini na swojego wielkiego księcia wybiorą młodszego syna Jagiełły, a więc Kazimierza Jagiellończyka, zamiast Władysława Warneńczyka. Pomimo tego wszystkiego Unia w Horodle jest bardzo istotna i należy o niej pamiętać jako o kolejnym etapie rozwoju relacji polsko-litewskich, które zostaną przypieczętowane sto pięćdziesiąt lat później Unią Realną w Lublinie. Dodatkowo na Unię można popatrzeć przez pryzmat ekspansji kultury zachodniej i katolicyzmu. Tak jak na Półwyspie Iberyjskim Unia Kastylijsko-Aragońska ułatwiła rekonkwistę, tak w Europie Środkowo-Wschodniej Unia Polsko-Litewska poszerzyła wpływy katolicyzmu, a ograniczyła wpływy prawosławia czy w dalszej perspektywie islamu. Bardzo dziękujemy. Teraz przejdziemy do szybkich newsów historycznych.
drugiego października tysiąc sto osiemdziesiąty siódmy rok. Saladyn zdobywa Jerozolimę, którą osiemdziesiąt osiem lat rządzili krzyżowcy. trzeciego października tysiąc pięćset pierwszy rok. Sejm w Piotrkowie wybiera na nowego króla Polski Aleksandra Jagiellończyka. To czwarty Jagiellon na krakowskim stolcu. czwartego październik tysiąc sto osiemdziesiąty dziewiąty rok. Wojska Saladyna pokonują chrześcijan pod Akką. piątego października sześćset dziesiąty rok. Herakliusz zostaje nowym władcą Cesarstwa Bizantyjskiego. Zostaje pierwszym Bazileusem. szóstego października tysiąc sześćset dziewiąty rok. Hetman Jan Karol Chodkiewicz pokonuje Szwedów pod Gawią. siódmego października tysiąc sześćset dwudziesty rok. Hetman Wielki Koronny Stanisław Żółkiewski ginie pod Cecorą. ósmego października trzysta czternasty lub trzysta szesnasty rok. Konstantyn Wielki pokonuje prześladowcę chrześcijan, a więc Licyniusza pod Kibalis. A teraz czas na historyczną zagwozdkę. Tak prezentuje się aktualny ranking, a oto treść dzisiejszej zagwozdki. Ilu Jagiellonów zasiądzie na krakowskim stolcu? Odpowiedzi zostawiajcie w komentarzach. A teraz czas na krotochwile, czyli dowcipy i figle. Przytoczymy teraz żart naszego wiernego widza, Grande Capo, dlatego wszelkie zażalenia, ale i zasługi ślijcie do niego. Co mówi rycerz po meczu tenisa? Gem, set, miecz.
X D, śmieszne. Śmiejcie się,
Dziękujemy za dziś i do kolejnego spotkania z historycznymi wieściami.